Ladies and gentlemen, are you ready?
Bonjour. Pijcie polskie wino dla specjalnych okazji.
Drodzy Państwo, zwyciężyliśmy, chociaż myślę, że do języka polskiego i do języka polskiej polityki wejdzie to sformułowanie już na zawsze, na żyletki.
Cicho!
Jeśli upokorzy się lud mój, nad którym zostało wezwane imię moje, i będą błagać, i będą szukać mego imienia, i odwrócą się od złych dróg swoich, ja im wybaczę, a kraj ich ocalę.
Chodźcie, chcę wam coś pokazać. Zobaczcie.
Masa, masa, si...
Cisza! Cicho!
Chcę wam powiedzieć coś, co zawsze mi leży na sercu.
Prezydencie Trump, jesteśmy gotowi do współpracy. Mamy mega mocne karty. Jedzmy razem Prince Polo, drodzy Państwo.
Oczywiście z umiarem. Oczywiście okazjonalnie.
Proszę Państwa, to ja jeszcze mogę powiedzieć jedną rzecz. Chociaż mnie, skromnej postury człowiekowi, to trudno mówić. Nawrocki jest wyższy od Trzaskowskiego.
Trzaskowskiemu mówimy goodbye. Bez niego piękniejszy kraj, bez niego piękniejszy kraj. Trzaskowskiemu mówimy goodbye.